Odwzorowanie czasu będzie troszkę trudne, bo wiadomo, będzie około piętnastu sekund na przełożenie butli pomiędzy jednym produktem a drugim. Mniej więcej połowa auta, drzwi od tyłu weźmiemy MagiFoam, a przód nową pianą Pro Elite. No i zobaczymy. No i powiem Wam szczerze, bo nigdy do Magi nie byłem jakoś przy-, przekonany. Jakoś nigdy ta piana mi nie podchodziła w pianownicy ręcznej, ale widocznie pianownice ręczne, które miałem, były po prostu do bani. Teraz mam Gloria F M trzydzieści, będę testował MagiFoam też z pianownicy Glorii. Tutaj nałożyłem pianę z pianownicy P A. Strasznie nienawidzę rozwijać tej, tej myjki, te kable. Trzeba by całą instalację tak naprawdę wymienić, zrobić sobie jakoś na sztywno, na stałe, z innymi przewodami. Dlatego głównie przerzuciłem się na pianownicę M J C C, podłączone do szlauchu. I co tu widzimy? Pro Elite po lewej stronie, zielona, Kameleon i MagiFoam, prawa strona, no siedzi jak marzenie. Tutaj Pro Elite już spływa. Powiem szczerze, widać różnicę i nie zdawałem sobie sprawy. Patrzyłem trochę z przymrużeniem oka na te opinie o Magi. Jeśli chodzi o pianownicę P A, no to szok. Siedzi, no cała, caluśka. Pro Elite tutaj już spływa.
Pro Elite spływa, ściąga wszystko z lakieru, zostawia czyściutki lakier. Niemniej jednak czas siedzenia w porównaniu do Magi Foam jest mocno zauważalny. Tutaj cały bok zrobiłem Pro Elitem, sorry, Elite Detailerem. Tutaj jeszcze ten boczek jest z Magi. Pro Elite Magi, Magi siedzi. Tutaj tył był już troszkę taki wymieszany. W każdym bądź razie jest dobrze. Test czasu leżenia na lakierze w tym wydaniu wygrywa na pewno Magi. Magi Pro Elite. To jest test z pianownicy P A. Zobaczymy sobie taki sam test następnym razem z pianownicy ręcznej. Tutaj zielony Pro Elite już spływa. Pro Elite zielony spływa i zostawia naprawdę bardzo czyściutki lakier. To też jest na pewno plus. Teraz moje pytanie, którą pianę lepiej usunie się z tej kostki? Bo jeżeli obydwie będą leżeć i zalegać, no to trochę nie moja bajka. To wolę pianę neutralną, którą łatwo się wypłuka i ściągnie z kostki. Nie, nie zostaną żadne bałtyckie piany. Niemniej jednak pojedynek czasu leżenia na lakierze w tym pojedynku wygrywa Magi. Przynajmniej na moje oko. A na wasze oko to już musicie sobie sami teraz to ocenić. Tutaj po prawej stronie Magi, tutaj po lewej stronie Pro Elite. Chyba za długo gadam, nikt mnie nie słucha. Także bawimy się dalej. Do następnego testu, pozdro.